Mniej komfortowo będzie dziś na pewno dla mnie pod kątem audio, no bo komentuję dla Państwa to spotkanie otoczony przez sympatyków jednej i drugiej drużyny w Biskupcu. Jeszcze raz to powiem, rzadko Paweł wychodzi w wyjściowej 11, ale dziś przed moim gardłem i mikrofonem, bo ja to bardzo dobrze słyszę, jesteśmy naprawdę blisko tych sektorów. Czarek Korbus na lewej stronie, wrzutka w pole karne. No i pierwsza próba trójkolorowych. Paweł Kulpa. Korbus, jest Szymański, Szymański z Korbusem. Dobrze to zagrali nasi zawodnicy, mocne dośrodkowanie Korbusa. Jest jeszcze Kowalski na prawym skrzydle. Kowalski, wciąż on przy piłce w pojedynku 1 na 1, dorzuca tę piłkę. Uderzenie Tomka Śnieżawskiego, ale ucieka z szesnastki. Trzech zawodników Sokół zostawia na linii środkowej. No i dochodzi do pozycji strzeleckiej. Zawodnik, ale traci tę piłkę w takim dość niebezpiecznym sektorze. Konicz będzie uderzał z dystansu, ale ten strzał kompletnie nieudany. Piłka nami. Blisko 40 minut. Jest rzut wolny, bezpośrednie uderzenie w kierunku ostródzkiej bramki. Styś nie ma łatwego życia z obrońcami drużyny z Biskupca. No i kontratak gospodarzy, strzela w kierunku ostródzkiej bramki Konicz. Kulpa. Piłka teraz do Stysia. Styś, udało mu się zgrać do Kulpy. Wbiega w pole karne. Kulpa! Faul i rzut karny dla trójkolorowych. Pchnięty mocno Paweł Kulpa, który wbiegał na dobrą pozycję i w 55. minucie gry będziemy mieli rzut karny dla trójkolorowych. Sebastian Samulski z numerem 98. Naprzeciwko niego Łukasz Jaguszewski. Gwizdek sędziego już wybrzmiał. Samulski, czy pokona bramkarza gospodarzy? Samulski, gol! Gol, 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 gol! Dla trójkolorowych Sebastian Samulski, nasz joker numer 1. W 56. minucie gry otwiera wynik pojedynku golem z rzutu karnego.
Faul na Pawle Kulpie i Sebastian Samulski otworzył wynik tego spotkania. No i obyśmy zagrali dziś na zero z tyłu. To nie będzie łatwe. Kasprowicz z dziesiątką. Czy to on będzie strzelał? Tak jest. Mocne uderzenie. Bardzo dobra interwencja Piotra Sikory. Styś, ale utrzymali się miejscowi. Piłka na prawe skrzydło. Będzie groźnie pod ostródzką bramką. Strzał i Piotr Sikora. Kolejna kapitalna interwencja. Ossa próbuje walczyć o gola dającego remis i to się im udaje. Jest bramka w 61. minucie gry. Euforia na trybunach. Rafał Wiśniewski zdobywcą trafienia na 1-1. No, zdaniem arbitra nie był w tym momencie faulowany. Tomek. Wrzutka w pole karne. Śnieżawski źle sobie przyjął. Śnieżawski i rzut karny. Jest rzut karny dla Sokoła po faulu na Tomku Śnieżawskim. Drugiego gola w tym pojedynku. On tej piłki nikomu nie odda. On tę piłkę ustawił na 11 metrze i on będzie za moment próbował po raz drugi z wapna pokonać Łukasza Jaguszewskiego. Wahał się trochę sędzia przed użyciem gwizdka, ale ostatecznie wskazał na wapno i jest Sebastian Samulski przed szansą na swoją drugą bramkę. Sędzia już gwizdnął. Samulski, gol! Gol, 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 gol! Dla trójkolorowych Sebastian Samulski ze swoim drugim trafieniem z 11 metrów w dzisiejszym spotkaniu. A może spróbujmy jeszcze podwyższyć. Samulski. Wysokość pola karnego. Samulski. Samulski. On się przedziera i on uderza lewą nogą. No, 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 Seba. Zagranie. No, sędzia uznał inaczej. Jest wrzutka, ale bardzo, bardzo wysoko zawieszona ta piłka. Śnieżawski, Śnieżawski do Stysia. Styś ma piłkę na lewej nodze, słupek ratuje miejscowych.
A teraz Styś. Czwórką atakują trójkolorowi. Śnieżawski mija rywala, Tomek Śnieżawski. Zagranie do Samulskiego. Samulski na prawym skrzydle. Samulski, jeden rywal przed nim. Samulski mija przeciwnika, uderza. On jak dostanie piłkę. Piłki wtedy wyszedłby jeden z zawodników gospodarzy sam na sam. Samulski, Samulski, on się napędza jak TGV, wygonił się trochę ze światła bramki. Samulski, Kulpa nie trafia w piłkę, jeszcze Szymański, nie będzie strzału i wciąż Paweł Szymański na prawą, na lewą, tańczy z piłką na wysokości 16 metra, zagranie do Korbusa. Szymański. Jest dośrodkowanie i nie ma bramki, ależ było blisko. Dobre wieści z tego naszego ostródzkiego szpitala, bo mówi mi tutaj Mateusz, że prawdopodobnie sezon z głowy Mateusza Błauta. I gol dla Ossy. Tak z niczego ta bramka na 2-2, no straszna szkoda. Adam Skierkowski, my tu gadu gadu o... Człowiek dopiero 21 kwietnia skończył 15 lat. Strzał w kierunku bramki Sikory. Świetna interwencja. Redesiuk musi to przeciąć. Do Sikory! Bardzo złe wybicie Sikory. Jest Konicz, Konicz, Konicz! Nie ma gola! O Matko Boska, Piotrek! Mała gierka tam na lewej stronie boiska. Jest Styś, Styś, Samulski, Samulski na prawym skrzydle. Sebastian mija jednego rywala, czy drugiego minie, mija go Samulski, Samulski! Nie ma rzutu karnego w tej sytuacji. No a teraz kolejny rzut wolny dla Ossy i serce w gardle. Wrzutka w pole karne, strzał i Piotr Sikora łapie piłkę, a sędzia kończy mecz.